Koniec lata to dla rolników bardzo pracowity okres. Po żniwach przychodzi jednak czas na podsumowania i zabawę. Rolnicy z powiatu wągrowieckiego dziękowali za tegoroczne plony w Skokach. To właśnie tam odbyły się dożynki powiatowo-gminne. Wszystkich, którzy przyszli na skocki stadion, witała wystawa sprzętu rolniczego. Pokazywała, jak w ostatnich latach zmieniła się praca w polu, bo i tu widać XXI wiek.
Przedstawiamy tutaj kombajn do zbioru kukurydzy, który tutaj jest obecny na wystawie. No, jego charakterystyka to to, że kombajnista ma bardzo wygodne warunki do pracy, znajduje się w nim klima, różne urządzenie, tam różne wilgotności ziarna. Poza tym tutaj reprezentujemy też kombajn do zbioru zbóż marki Claas. Też to są lata tak 2007, bardzo dobry kombajn. Mamy ciągnik marki John Deere. To też jest bardzo dobra marka, bardzo dobrze się spisuje z agregatem uprawowo-siewnym, czyli już te warunki się zmieniły, że bronowanie i to odpada, wjeżdża się na orkę bezpośrednio i można w ciągu dnia nawet zasiać 20 hektarów.
Dożynkowy korowód prowadziła muzyczna wizytówka gminy Mieścisko, Młodzieżowa Orkiestra Dęta. Za nią szli przedstawiciele gmin z wieńcami. Przygotowanie niektórych trwało nawet kilka tygodni. Dobrze o tym wiedzą członkinie Koła Gospodyń Wiejskich z Potrzanowa. W tym roku przygotowały nie tylko własny, ale również powiatowy wieniec dożynkowy.
Zbieramy się wszystkie, każda przynosi zboże, każda co potrafi, jakieś kwiatuszki, cokolwiek i to z tego produkujemy wieniec. Na zamówienie, to uwielbiamy robić.
Święta Pyro, co w rondlawkach nam roztaczasz błędów czar, nie da rady tobie stonka, nie wypali słońca żar. Nie wygnijesz w środku gleby, gdy cię dorwie wielki deszcz. Do wykopków trwasz, ażeby wiara mogła ciebie jeść.
Zgodnie z tradycją starostowie dożynek przekazali staroście wągrowieckiemu i burmistrzowi Skoków chleb upieczony z tegorocznego ziarna. Ci wraz z gospodarzami pozostałych gmin powiatu podzielili się nim z mieszkańcami.
Dożynki to okazja, by docenić rolników, przedsiębiorstwa i instytucje. Tak było w Skokach. Wyróżnienia wręczył starosta wągrowiecki.
Gratuluję serdecznie. Proszę bardzo.
Sporo działo się też poza sceną. Swoje stoiska przygotowały gminy. Królowały na nich m.in. wiejskie przysmaki. Koło Gospodyń Wiejskich z Mieściska postawiło na domowe wypieki.
Kilka rodzajów już sprzedaliśmy. Sernik z brzoskwiniami, sernik tradycyjny. Co tam jeszcze było? WZK. Został jabłecznik z bitą śmietaną, z ananasem, galaretka, kruszaniec, makowiec i ze śliwką. Nie ma chemii, wszystko naturalne. Bita śmietana, wszystko jest. No i myślę, że wszystkim smakuje.
Dożynki to ważne święto dla mieszkańców wsi.
Zawsze staramy się dziękować tym, którzy czynią z naszego powiatu miejsce do dobrego życia. A rolnicy wiadomo, czym się zajmują, produkują wspaniałą, zdrową żywność, zwłaszcza nasi rolnicy, więc dziękujemy im. To nie tylko jest podziękowanie, to także ukłon i szacunek dla nich za ich trud, za ich pracę, bo praca na roli, tak jak podczas mszy ksiądz mówił, zależy wiele nie tylko od rolnika, ale od jakiejś łaski Bożej czy trudu osób, które obsługują rolnictwo i za to rolnikom należy się duża wdzięczność, że potrafią się w tej trudnej sytuacji znaleźć.
Dożynki to jest zbiór plonów, wiadomo, i żeby tego chleba nie zabrakło. I w tym roku był urodzaj.
Dlatego pomimo trudności rolnicy mogą być zadowoleni.
Pomimo, że była pogoda kapryśna, ale zbiory były udane. Przede wszystkim zbiory pszenicy jarej, jęczmienia i owsa. No niestety o zimę, tak jak u mnie w tym wypadku pszenżyto, to miałem plon najniższy, dlatego że częściowo wymarzło. Jeden z najniższych miałem od 10 lat, można powiedzieć. Ale myślę, że ogólnie zbiory były lepsze w 2012 roku jak w 2011.
Chyba rolnicy za plony to w tym roku mogą dziękować. Zresztą sam jestem też rolnikiem i nie mogę na plony narzekać. No ceny też są takie, że jeżeli ktoś patrzy stricte na opłacalność, no to ten rok ma dobry, jak na razie.
Początek był trudny.
Był, później było w ogóle ciekawe, bo potem była susza, potem było mokro, potem były mokre żniwa, ale w sumie finał jest, no, koniec wieńczy dzieło i chyba w tej chwili jest nie najgorzej.
Podczas imprezy rozstrzygnięto konkurs na sołtysa roku 2012. Tytuł i nagroda 3000 zł dla sołectwa powędrowały do Karola Bartkowiaka z Laskownicy Wielkiej.
Dziękuję wszystkim za wyróżnienie mnie, bo to ludzie, wszyscy znajomi, mieszkańcy wsi mnie wybrali. Chcę utwardzić plac przy świetlicy kostką brukową, żeby to służyło całej wsi.
Do jakich celów?
Do celów właśnie tych dożynkowych, Dnia Dziecka, żeby było ładnie utwardzone i żeby to miało wygląd.
Sporo emocji wzbudził dożynkowy turniej gmin powiatu wągrowieckiego. I nic dziwnego, bo drużyny dawały z siebie wszystko. Przedstawiciele gmin musieli wykazać się różnymi umiejętnościami, na przykład dojeniem sztucznej krowy. Niektórzy mieli szczegółowo dopracowaną technikę, inni szli na żywioł.
Jestem synem rolnika i troszkę doiłem już w życiu, troszkę krów się nadoiło i technika też jest ważna.
Jaka technika?
Po prostu trzeba ściskać, nie trzeba raz równocześnie, tylko trzeba przemiennie doić krowę.
Chyba tutaj nie ma techniki jakiejś specjalnej.
Czyli?
No, po prostu trzeba cisnąć na dymiona.
W sumie na drużyny czekało 5 konkurencji, każda wyjątkowa. Ostatecznie nagroda główna, Złoty Kłos, trafił do gminy Wągrowiec.
Wągrowiec!
Panowie nie kryli radości ze zwycięstwa, tym bardziej, że nie przyszło łatwo.
Najtrudniejsza była konkurencja z gąbką, którą wypadliśmy, mieliśmy drugie miejsce od końca. A tak 3 razy pierwsze miejsce i raz drugie miejsce. Wygrała ręka rolnika, prawdziwego rolnika, który miał wagę w ręce. 200 gram się pomylił.
No, jestem rolnikiem, także worki dźwigałem. <laughs> To wiem, o co chodzi.
Zielony mosteczek ugina się, zielony mosteczek ugina się.
Między konkurencjami na scenie prezentowały się gminne zespoły.
Na nim rośnie, niesie Kasia. Hej, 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 dobry dzień, dobry dzień, jak niedobry, jak niedobry, to go zmień. Hej, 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 dobry dzień, dobry dzień, jak niedobry, jak niedobry, to go zmień.
Na dożynkach nie mogło też zabraknąć długowłosych dziewczyn. Konkurs na najdłuższy warkocz to już tradycja. Tradycyjnie też zwyciężyła go Ilona Nowicka ze Stawian. Jej warkocz miał 79 cm, czyli aż 11 cm więcej niż rok temu.
Podobają mi się długie włosy i lubię czesać je i myć.
A nie jest to uciążliwe?
Trochę jest, ale się idzie przyzwyczaić.
Gwiazdą wieczoru byli trubadurzy. Zaśpiewali swoje największe przeboje.
Przyjedź mama, przysięgę, zaproszenie wysłał szef. Syn ci wyrasta potem, przyjedź zobacz twoja krew. Syn ci wyrasta potem, przyjedź zobacz twoja krew. Mówią na mnie jak hulaj, patrzą do mnie ładne panie i czekają i wzdychają. A ja mamy, proszę mamy,
Viva skoki! Głośnie! Viva skoki!
Oj, żeby nie ta dziura jest, oj, żeby nie ta dziura jest, byłaby Kasia, Kasia by była, byłaby Kasia, panną jeszcze, byłaby Kasia, byłaby Kasia, panną jeszcze.
Mówią, że nie forsa liczy się. Szczęście to, gdy kocha ciebie ktoś. Może tak jest, a może nie. Mówią mi, za długi jesteśmy. Jeszcze raz się wdrapać na sam szczyt. Nie wierzę im, ja siebie znam. Wszyscy razem! Zaryzykuję, zaryzykuję, postawię wszystko, co mam. Zaryzykuję, zaryzykuję, czy jeszcze raz radę dam.